Zatrzymaliśmy się na kilka dni na kempingu Nevio w Orebiczu. Dzisiaj zamierzamy spełnić nasze marzenia i zwiedzić Korčulę. Podobno to jedno z najpiękniejszych miasteczek w Chorwacji. Chcemy się przekonać. Chodźcie z nami. Czekamy na Olę. I jedyny taki cień tutaj. Stanęliśmy. Czekamy na nią w cieniu, bo no, pogoda jest masakryczna. Idziemy jeszcze tu po picie. Taka winnica. Ale ładny kolor, nie?
Przepiękny.
Zauważcie, tutaj siedzi pani w wodzie i książkę czyta. W ubraniu siedzi, obok się dziewczynka bawi. Mała. Jak?
I to jest, no tutaj sobie zaznaczyłam taką plażę, Trstenica.
Trustenica, tak? Dobra.
To jest niby najlepsza z plaż, jakich tutaj podobno jest, taka najbardziej popularna.
No dobrze, to jest ta plaża, Trustenica. No kolor wody, ale zobacz, jakie ładne dno, można było posnurkować, nie? Jaka przeźroczystość.
Jest tak gorąco, że Michał się schładza, wszyscy się schładzają. Nie chcę
Jakiego masz?
Mm.
jeść deserów lodowych, bo mi, ostatnio mi w ogóle nie
Stracciatella i ciastka.
Dobre?
smakowały te desery.
Mhm.
A ty co wziąłeś?
Jadłam. E, Snickersa.
Dobra, chodź, bo się roztopimy jak te lody.
Snickers. Julka nie chciała, a ja mam taki... Pani no, truskawkowy oczywiście. Julka nie chciała tak na ulicy, chciała usiąść normalnie.
W ogóle myślę, że ten pan to był Polak, myślę, dlaczego nas pytał?
Ale... Tak, tylko po polsku mówił. Nie, mówił w każdym języku, to nie był Polak. Niemcy przyszli, po niemiecku mówił. A kupiliśmy właśnie w tej lodziarni, co kolejka była. Już wiemy właśnie, czemu tak stoi.
Bardzo dobre lody.
Super.
Duże gałki.
No, euro pięćdziesiąt za gałkę. szesnaście euro zapłaciłem, czyli po cztery euro. No i idziemy, bo za dwadzieścia minut będzie ten prom odpływał. No właśnie, i teraz gdzie tu w cieniu sobie usiąść i poczekać? Bo na razie nie widzę tutaj tego promu. Kawałek cienia i wynudzeni czekają na statek. No, statek już przypływa. Idziemy, ale tu jest upał.
A ile zapłaciliśmy za bilet? Już cztery euro.
Po cztery euro od osoby. E, czyli tak, no, e, bo ta, bo ta jadrolinia nie podpływa bezpośrednio do Korczuli, tylko do jakiegoś Domenika czy coś takiego. Jeszcze czterdzieści minut będziemy musieli tam dojść. E, ale coś było napisane, że gdzieś jeszcze coś podpływa.
No ale no właśnie nie, że właśnie są dwie możliwości.
Więc my nie wiemy. Ja się nie zapytałem.
Dla pieszych i dla auta. I to mnie właśnie dziwi, że
Ale to... No to, to my kupiliśmy chyba tą auta, nie? A tutaj mamy tak, ale ładnie to jest.
Taki widok tutaj na Orebić z morza, z tego statku. A tutaj coś gada, ale ja nie rozumiem, o co chodzi. Zastanawiam się, czy ten w w w kropka g v kropka zadar kropka h r, czy on nie dopływa bezpośrednio do, do Korculi, jest tylko dla pieszych. E, no my już za późno dla nas na sprawdzenie, ale jak będziecie kupowali taki bilet, to najpierw sprawdźcie tego. Może będzie wygodniejszy. Wszedłem na stronę i ten jest tańszy, bo trzy euro kosztuje. Sprawdzam powrotne. Może po prostu wypróbujemy go w drodze powrotnej, to wam powiemy, e, jak on kursuje. On chyba tutaj w Korczuli na, do Starego Miasta podpływa to w to miejsce. No dobra, najwyżej wrócimy, trudno, przejdziemy się trochę w tym upale. czterdzieści minut Maciek uwielbia, prawda? Ledwo żyje biedny. No, my ruszyliśmy, a ten g v zadar kropka h r też ruszył. Zastanawiamy się, jak słońce się ułoży w stosunku do naszego kierunku. Chyba w przód będzie nam w twarz dawało. Gdzie oni zostali?
Na schodach ich zostawiłam.
O, tam jest Korčula. A my płyniemy tam, do portu. Więc ten kawał trzeba będzie jakoś dojść. Może coś tam jeszcze płynie albo jedzie. No, witajcie w końcu. Jesteśmy na Korczuli. Patrzcie, ile tu wysepek i takich tych zatoczek. Tu jest jakiś kamper, to, to jest jakiś kemping. Widzę też domki. No nic, nagramy przy przy okazji. No macie kamer parcele, kemping na Korczuli. Tu nawet jakiś Polak jest. Domki też tu są, ale pusty ten kemping w porównaniu do tego, jak w Orebiczu jest. No bo komu się chce tu przejechać jeszcze tym promem. Jedno jest pewne, te parcele to nie są wyrównane. Także wszędzie jest bardzo pochyło.
Jak ile miejsca jest.
No pełno miejsca.
Pięknie las.
Tak, i szeroko jest.
Zobacz, tamta parcela w cieniu, pięknie masz swoją własną super.
No. A zobacz tutaj, jak się ludzie rozbili. Ta fajna.
No to jest kemping na Korčuli przy okazji nagram. Ale te parcele są pochyłe. One nie są wyrównane wystarczająco.
Jeżeli każdy może wejść na kemping, to tak naprawdę może się ktoś nieuczciwy zda- znaleźć, jak ktoś, nie wiem, bardzo dużo osób na kempingu kładzie tam tutaj telefon na przykład tak na łóżku po prostu. No i ktoś wejdzie nieuczciwy na taki kemping i po prostu zabierze ten telefon, no bo
Nie wiem, czy się da tak dopilnować, pamiętasz te takie obrączki, ale i tak tych obrączek nic nie sprawdza.
no tak, ale wiesz, przecież trzeba patrzeć na to, kto wchodzi.
Tutaj mamy Action, Adria Action chyba to jest. Fajna przyczepka. Ale zobacz, zabezpieczyli ją, żeby nikt nie ukradł. Tak mało estetyczny ten kemping jest. Ciekawe jakie ceny. Tu niby takie parcele, ale jakoś mnie ten kemping nie powala. Z kempingu zeszliśmy na takie nadbrzeże. Więc tak, tu jest mapka taka, tu się dopływa, tu przeszliśmy, tu przez kemping przeszliśmy, tędy, tędy, potem tutaj, tutaj i tu jesteśmy w tej chwili. I teraz tu przejdziemy tutaj do Korčuli, to około czterdzieści minut. Tylko że jest gorąco i to jest największy problem. A tu macie jeszcze tą wyspę w ten sposób pokazaną. Ale ładnie ta góra wygląda, nie? Na tym Pelješacu. To jest ciekawe miejsce. I ciekawe, co to jest. Jak ktoś wie, to dajcie znać, bo tu nie ma nic napisane, o co tu chodzi. A my idziemy tu nad brzeżem i to nadbrzeże jest bardzo fajne i tu jest tak spokojnie. Czyli jednak jak macie wyspę i nie ma takiego tłumu, to ona jest taka, ma taki bardzo spokojny, morski klimat. Na Korčuli podobno urodził się Marco Polo, ale to jest podważane. Tak samo jak jest podważane, czy dotarł do Chin w ogóle. No i takie mam wrażenie, że teraz wszystko już jest podważane w tych czasach. No, doszliśmy do portu i już tu mamy stare miasto na Korčuli. Ta ściana tutaj jest piękna, taka kamienna, takich kamienic. To jest tak unikatowe.
No niby jest mały Dubrownik nazywana.
Tak, to się nazywa Mały Dubrownik, ale to jest tak unikatowe. E, no nie wiem, no nie widzę. Objechaliśmy całe praktycznie już wybrzeże Morza Śródziemnego i no to jest unikat na skalę świata moim zdaniem, takie, taka chorwacka architektura. Ale klimacik, naprawdę taki spokojny, ale super klimacik tutaj na Korčuli. Myślałem, że tu nad brzeże można iść, ale chyba trzeba przejść wewnątrz za mury miejskie. Ło, mega, ale klimat. Ale super tu jest. No mistrzostwo świata.
Ale fajna knajpa, no klimat tutaj jest po prostu mistrzostwo świata. Na murach to jest obronnych. Takie uliczki i tutaj takie nabrzeże z knajpami. Najpierw idziemy coś zjeść, ale już mi się tutaj tak podoba. Pizzeria się Pepe nazywa. Maciek wyczuł papierosy, już mu nie odpowiada. A tutaj są ceny pizz, czyli generalnie powyżej dziesięciu euro do trzynastu i pół. Ale nie jest tanio, zobaczcie, homemade bolognese piętnaście euro. To duża cena jak na spaghetti. No, siedzimy sobie w knajpie, zamówiliśmy dwie pizze i jakieś napoje.
Wszędzie palą.
Ale miejscóweczkę mamy przed nią tutaj. Tutaj mamy na ścianie właśnie cień i budynki.
O, to patrz, fale robi, fale robi. Widzisz, fale robi, fale robi, tak jak ty robiłeś.
A tutaj mamy taki widok na morze. Łódeczki tu płyną. Maciek mówi, że fale robi. Bez auta.
Został nabite i jest dwadzieścia dużo picia.
I w końcu można było sobie zamówić zimne piwo.
Ale bezalkoholowe? A nie, mówię, możesz alkoholowe.
No właśnie bez auta jest. To jest czynność, którą trzeba koniecznie zrobić, czyli usiąść sobie w tej knajpce tu na murach i zamówić jakieś jedzenie pyszne. Coś nagle wzburzyło morze i takie fale się zrobiły.
A tamta pani, a tamta pani.
Tam kobieta z dzieckiem nagle zaczęła panikować, złapała je. Ale nie, nic nie przejechało, żaden tutaj, żadna motorówka, nie wiadomo skąd te fale takie się zrobiły. A na dole tutaj wam pokażę jeszcze, o, i tak wygląda ta plaża. Czyli tak, zamówiliśmy pizzę, to jest Bella Pizza, czyli biała.
White pizza.
Pizz, frytki i taka, i taka pizza naprawdę bardzo fajnie wygląda, nie?
Tak, pizza.
Tak świeżo. Zamiana talerzyka. <laughs> Żarłok jeden.
Mhm.
Dobra, co?
Mhm.
No właśnie, jak mówiłam, że ludzie się wypowiadali, niby ma cztery cztery, ale ludzie się wypowiadali, że dużo. No.
Mm, to dobra pizza. A Maciek zamówił frytki, to po prostu dali taki wielki talerz, że się wszyscy nimi najemy, nie?
Mm.
Mhm.
No nie, bo Maciuś się zaraz nie pozwoli.
No ja muszę przyznać, że bardzo lubię rukolę. E, bardzo mi pasuje do pizz właśnie rukola, oliwka, takie pomidorki koktajlowe. E, szynka tutaj jakaś taka typu prosciutto crudo, nie wiem. No w każdym razie suszona, nie taka zwykła. Super jest ta pizza. Mamy pomysł, jak zapewnić Maćkowi idealny posiłek. Zrobimy pizzę, na nią nałożymy spaghetti, a na wierzchu frytki. I to będzie idealny posiłek dla Maćka.
Dajcie mi po prostu na...
trzydzieści tysięcy kalorii.
Dajcie mi po prostu nuggetsy z kurczaka.
<laughs> No świetna, absolutnie świetna ta pizza.
<laughs>
Bardzo nam smakowała. Co tam grzebiesz?
Tą chusteczkę, żeby się...
A co ty, co ty wziąłeś? Co to jest?
Um, to jest z tej albicy zerwałam.
Zobaczcie, co nosi w plecaku. Z albicji zerwała nasionka i, i co będziesz albicję sadziła?
Może coś się uda. Nie wiem, wychod- Judaszowca wyhodowałam, chociaż mm,
Ledwo, że nie wiem, czy on przeżył w ogóle.
będzie żył.
No, pora lunchu skończona i się knajpy przeluźniły. W takim to okolicznościach przyrody jedliśmy właśnie.
Jedno z fajniejszych miejsc na obiad. No i teraz możemy sobie zwiedzić to miejsce. Najpierw przejdźmy się dookoła.
Hehe, jest dzień.
O, Maciek zadowolony, bo już jest po siedemnastej, tak? Która jest?
Nie wiem.
szesnasta trzydzieści.
A generalnie ta Korčula no to jest jedna z najlepiej zachowanych takich średniowiecznych miejscowości e, w całym basenie tutaj morza. Ta wieża nazywa się Kanavelić. No i ona wygląda jak taka wieża w szachach. Po prostu idealna szachowa wieża. Ależ ładne miejsce to. Tam nawet nabrzeże obok miasta takie fajne.
Strzelać z pistoletu.
A tu wejścia, zobacz jakie schody po prostu.
A mógłbyś tu stanąć?
A
Palmy, no pewnie.
Chciałam sobie fotkę.
możemy stanąć w cieniu? Skoro już jesteśmy obok?
To ty idź w cieniu poczekaj, a my się pofotografujemy.
Tutaj od strony bramy morskiej, jak się wchodzi, tu jest wielka baszta. I tutaj jest taka malutka plażyczka, na której można się wykąpać, ale jest super, bo jest z prysznicem, więc można sobie wyjść i się przekąpać. Tutaj też jest jakiś pomnik. Jeszcze nie zdiagnozowałam, co to jest. No i miejsce do pogrania dla dzieciaków takie. No i super.
A tu ładne kany koło pomnika rzemieślników. Chyba, bo Ola sprawdza, czy to jest ten.
Nie wiem, czy to jest... Sprawdzam, to jest chyba... Nie, tablica symbolizująca dawne miejskie rzemiosło.
Tablica symbolizująca dawne miejskie rzemiosło, a tutaj piękne kany. I dochodzimy do bramy głównej. Tutaj też, też są takie schody. Jest też lew wenecki, ponieważ Korčula też należała przez długi czas do Wenecji, ale to miasteczko jest bardzo malutkie. Tak naprawdę to takie stare miasteczko. No i ta wieża, ta brama to się nazywa Lewelin. I wejdźmy teraz, chodźcie do tego miasteczka starego. Chodźcie, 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 kwiatki wypatrzyła. Jakieś. Co ty wypatrzyłaś tam? Co wypatrzyłaś?
Kwiatki!
Jakie kwiatki?
O Jezu, kochanie, no błagam cię.
To Milin jest, ale się Milin spiął, jacie.
Miliny.
No i weszliśmy tutaj, mamy takie, taki budynek. Szukamy domu Marco Polo, więc będziemy sprawdzali, który to jest. Domniemanego domu Marco Polo dodam.
Tutaj jest informacja, że można wejść na wieżę sobie. Nie wiem, zaraz zobaczymy. Wejście jest od dziewiątej do dwudziestej pierwszej. To jest taka informacja. Nie wiem, czy jest za darmo, czy nie, to zaraz sprawdzę.
Idę, co tam?
Już nagrałam, jest.
Nie wiem, to jest wejście na wieżę. Od dziewiątej do dwudziestej pierwszej można wejść i ten.
No to chodź.
Tylko nie wiem, czy jest płatne, czy jest bezpłatne, nie mam pojęcia.
Wejdziemy sobie na tę wieżę, ale zanim tu jeszcze z góry trzy euro, ale my wejdziemy. O wow. No pięknie. No bardzo mi się ta Korčula podoba. Piękny widok jest z tej wieży. Przed chwilą tam byliśmy.
Zapłaciliśmy za dwieście złotych, żeby na nią wejść. Za dziesięć schodków.
Tak, Jule boli cena. trzy euro do osoby.
Serio? No, zapłaciliśmy za to piętnaście złotych.
Tak.
Boże, jakie marnotrawstwo pieniędzy.
Masakra, co? Słyszycie?
Loda było kupić.
Marnotrawstwo.
No tutaj są takie zdjęcia tego słynnego tańca z mieczami, który tutaj się nawet odbywa. Chyba jakoś w środku lata, czy coś takiego. No fajnie było coś takiego zobaczyć teraz współcześnie.
No i lwy weneckie. O, tu mamy Konba Marco Polo. To chyba tutaj gdzieś po prawej jest. Chyba nie, to tylko knajpa jest. Jak ktoś lubi takie muzea, no to tu macie coś takiego jak Bliźnica Muzeum z takimi, z taką ekspozycją.
Muzeum Miasta Korčuli, ale to nie jest Muzeum Miasta Korčuli.
Tak. Bliźnica Muzeum to się nazywa. Tu z drugiej strony jest Muzeum Miasta Korčuli, o tu, w tym budynku. A to muzeum sześć euro. Miasta Korčuli. No, a tutaj jest katedra Świętego Marka z piętnastego wieku. Zobaczmy do niej. Oho, czyli trzy euro za wejście. No nie, bez przesady. Wiecie co, źle, że wyszliśmy na tą, tą wieżę, bo tutaj jest taka wieża mm, Świętego Marka Bell Tower. Ona jest wyższa, więcej z niej widać, kosztuje pięć euro, trochę więcej, ale jak miałbym wydać, no to wolałbym jednak tu wejść, bo wtedy wchodzicie do kościoła i na wieżę.
Ja to ten odbicie w tej wodzie.
Zobaczmy, Maćkowi się bardzo podoba ten obrazek.
Odbicie w tej wodzie.
Wodę.
Fajne, mega.
Jak wodę namalowali, odbicie w tej wodzie. No.
Mega kolory, takie bajeczne.
O, pranie. Białe koszule po sznurze idą. Nie wiemy, dwadzieścia euro za godzinę. Dużo. Nie wiemy, czy po prostu to się opłaca dwadzieścia euro płacić.
Za pięć minut.
Podobno Korčula ma e, taką naturalną klimatyzację. I moim zdaniem to zależy, jak wiatr wieje. Jak wieje tak właśnie w tej ulicy wieje, a w innej nie wieje. Dlatego idziemy tam.
Ma swoje siedzonko.
Ale ogromny, ale piękny.
To jest król. Król kocurek.
Tygrys. Cześć. A ty jesteś dźwięk?
A zobacz, tutaj są, jest domek cały dla kotków.
A ty rzeczywiście. Tu są więcej niż jeden.
Ej, patrz się na mnie.
Trzy kotki, żwirek.
Pokaż mi oczka. Pokaż mi.
Hehe. Tutaj dom Marco Polo. A tu jego wyprawy. Teoretyczne wyprawy, a może praktyczne. Kto tam wie. Chodzi o to, że podobno w kronikach chińskich nie odnotowano właśnie wizyty Marco Polo. I dlatego ją podważają. A może on po prostu nie był nikim znaczącym, żeby odnotowywać jego wizytę. Tutaj jest przystań, do którego dopływa ten stateczek. To wrócimy nim. Dobra, to jest mapka, jaką dostaliśmy. Kupiliśmy bilety na statek o godzinie osiemnastej. Mamy jeszcze dwadzieścia parę minut. To przejdziemy się tutaj tym nabrzeżem. No ten widok na góry Pelješac to mistrzostwo świata. Na Korčuli jest jeszcze taka grota, ona się nazywa Vela Szpila. Możecie sobie poszukać, jest bardzo ładna. Zobacz, ona tam są taka, widzisz, pary się fotografują, jakieś, nie wiem, pana młoda czy coś na takim miejscu. Nie byliśmy tam na tym tarasie.
No nie byliśmy, bo tam jest restauracja, jest jakaś impreza, może jakiś ślub czy coś takiego.
Aha. A może, może o to chodzi. A nasz statek już przypłynął. No i teraz jest złota godzina. Powinniśmy dwie godziny później wyjść. I teraz właśnie sobie zwiedzać Korčulę, a tak się z-, na tym słońcu zrywaliśmy. Teraz słońce jest mniejsze. osiemnasta godzina jest. O tej porze trzeba zaczynać zwiedzanie. Czyli o siedemnastej tu przyjechać do jakiejś knajpy, coś zjeść i o osiemnastej zacząć zwiedzanie. Czyli tak, na tamtym falochronie jest jadrolinia, a tutaj na samym końcu idziecie wzdłuż tych palm i tu jest właśnie takie wejście pod palmami. Tu są te linie, e, i się tym stateczkiem bardziej opłaca. Fajniejsze jest, lepiej, od razu do Korčuli. Nie trzeba tyle wałować.